Urodziny dzisiaj. Oho, i będziesz świętować. Bardzo. O, a które to są? Pomyśl trochę. Drugie? Nie, chyba nie. Które urodzinki kończysz, Urusiu? Raz, bardzo dobrze. Drugie, dwa, ile jeszcze? Trzy, cztery, pięć, no jeszcze trochę, jeszcze trochę. Sześć, bardzo dobrze, i jeszcze siedem i ile jeszcze? Siedem? Chyba nie. Jeszcze jedno, proszę. To jest! Zobacz, będziesz jadł taki torcik? Nie, nie będziesz nic jadł go. Torcik cały zjeść. Chcesz zjeść? No to każdy lubi, a Aresowi nie damy. Nic a nic. W ogóle go nie poczęstujemy. Troszeczkę mu damy chyba, co? Damy. Oczywiście. Ale zanim torcik, kochanie, bo tu już obgryzłeś oczywiście, mamy jeszcze tutaj są specjalnie dla ciebie pyszności różne. Poczekaj, ja będę wyciągał. Poczekaj, takie coś. Nie, nie chcesz takie coś? Nic? Dobra. No to może takie. Wątrobianku, weź no zerknij. Nie, dobra. Nie, no to poczekaj. Najważniejsze jest to w twoim świecie, prawda? Piłka, piłka, którą mój wątruś kocha nad życie. 100 lat, kochanie. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Chodź, chodź. <laughs> Mamutek mój tatusiek.